Hej, z tej strony Dealer i w dzisiejszym odcinku Minecrafta będziemy razem z Szymkiem grać w Murder Mystery.
Hej, hej!
Więc witam bardzo serdecznie, Szymek, i słuchajcie, widzowie, bardzo będzie miło, jeżeli zostawisz łapkę w górę pod tym filmem.
Siemanko.
Jeżeli chcesz więcej Murder Mystery na kanale, czemu jestem taką dziewczynką na tym serwerze? Nie pytajcie, to po prostu zła historia, okej, to nic, dobra, to nie ma żadnej historii, po prostu zmieniłem na losowy skin i w ogóle są nowe dźwięki, zauważyłem z Szymkiem.
Co? Mm. <laughs> Ej, ktoś zabija. Ej, dźwięk nowy, no właśnie.
Tak, są nowe dźwięki, nie wiem, czy to na filmie dobrze słychać, ale są nowe dźwięki w ogóle. Ej, Szymek! Bo...
No, resource pack.
Tak, jestem na Resource Packu i widzę twoje statki, tak więc jak nie wiecie, czemu są tu statki, to...
<laughs>
Ciało tu jest chyba... O nie, tu jest ciało.
O, ja właśnie, stary, jestem w dużej sali, ale to nikt nie zabija, jak coś.
Więc ja uciekam. Jak nie wiecie, o co chodzi, to na kanale Szymka możecie spodziewać też się materiałów ze mną, polecam wam bardzo serdecznie.
O, bardzo fajnie.
I słuchajcie, kolejna sprawa jest taka, że jeszcze chciałem, Szymek, chamską reklamę zrobić na początku Instagram. Bardzo zapraszam, ponieważ i się tobie też pochwalę, Szymek.
No, właśnie.
Codziennie wstawiam zdjęcia, codziennie. Ej, co?
Ja właśnie widziałem, stary, no ktoś zabił, bo biegał tutaj z mieczem, stary, i po prostu detektyw go zastrzelił.
Już koniec? Uuu. Nice. Więc co do regularności na kanale, to nie dość, że codziennie są live'y o 9:00, codziennie, to jeszcze są około 10:00 fotki na Instagramie, więc zapraszam bardzo serdecznie.
No, bardzo fajne są.
No, bardzo, bardzo.
Nawet dzisiaj zalajkowałem taką fajną, jakąś wrzuciłeś, no.
Oj, dziękuję, Szymek, to mega miłe. A czy ty zlajkowałeś? Napisz w komentarzu, drogi widzu.
Napiszcie, napiszcie.
No, nie, tak serio, to tak, bo myślę, że fajnie byłoby się postarać, chciał do końca wakacji codziennie.
Dobra. Ale Instagram też jest fajny, tak możecie zobaczyć, co się dzieje na przykład w życiu normalnie, poza nagrywaniem, nie?
Dokładnie, dokładnie, tak, bo czasami nawet wychodzę spoza Minecrafta, czasami mi się zdarza coś robić innego niż grać w Minecraft.
A teraz dużo osób ciebie było tam, więc po prostu możecie zobaczyć na przykład, bo niektóre materiały mogą się nie pokazywać.
No tak, bo na przykład z Szymkiem tam gadamy, może niedługo się spotkamy, może też jakąś fotkę.
No.
No dobra, już nie reklamujmy, stary, bo cały odcinek będzie o Instagramie, to jest złe.
Już za dużo reklamy, stary, bo już tutaj ten. <laughs> A ja muszę złoto zbierać tutaj.
Aha, no spoko, spoko, stary. No ja też właśnie.
Tak? O, cześć, siemanko.
Ale mam tylko 3. Mam tylko 3. A ile ty masz?
Ja mam 4 teraz właśnie. Zebrałem w momencie, jak ciebie ominąłem, wiesz?
No spoko, fok.
Ale jeszcze nikt nie zabija, więc grubo.
No właśnie, jakiś nieogarnięty morderca.
Ej, naprawdę, to coraz bardziej mnie denerwuje. Aha.
A, no jednak jest chyba.
2 razy.
Dwa? Dwa?
Ta. Ej, czemu mi się resource pack nie zmienił?
O shit.
O, już.
Ja mam cały czas ten resource pack.
<laughs> Ja właśnie zmieniłem teraz, stary, bo jak widzę już te.
To jest głupie. To jest głupie.
O, patrzę, czy ktoś tutaj, stary, nie zabija, ale nikt obok mnie nie zabija.
Ja możemy się trzymać razem, stary. Jesteś detektywem czy coś?
Nie, ja jestem tylko z normalnym człowiekiem.
A jeszcze czekaj chwila, ty możesz być mordercą przecież.
Nie, ale nie jestem, stary. Jak? Ja bym zabijał... Co?
Są trupy na górze, tak w ogóle.
Co, stary, byłem u ciebie na chacie i cię nie zabiłem, więc wiesz, możesz mi wierzyć. To jest niepodważalny, stary argument.
Dzięki, Szymek, to ci ufam. Ufam. Dobra, dobra, racja, nie zabiłeś mnie.
O, widzę ciało.
Ale właśnie gdzie, bo też widziałem, na górze były ciała jakieś.
Chyba... Nie, ona nie jest. Dziewczynka nie jest z wiankiem, bo właśnie za nią biegłem i myślałem, że to ona.
Ja jestem dziewczynką.
Ale z wiankiem, więc to nie ty.
A dobra, a ja nie wiem, jaki mam skin, Szymek, jestem rudą dziewczynką.
Ta?
No.
Dobra, to nie jest niebieski ziomek.
To Herobrine. Bo to może być Steve, stary.
Ja się boję Steve'ów.
To zawsze jest Steve.
To oni zawsze są tak niedobrzy.
No to zawsze Steve.
O, o. Dobra, to nie on. Dobra, taki gość niebieski. Co tak, powiedziałeś, czyżbyś chciał kogoś zabić?
No nie wiem, stary, właśnie chodzę i biegam. Nie, czemu? Ale ktoś zginął, stary.
Nikt stąd. Nie wiem, kto zabija.
No właśnie, ale nie, przy mnie, przy mnie, przy mnie. W sensie, odwracam się, stary, i nie było gościa.
To może zabiłeś może kogoś.
Dobra.
No właśnie nie widzę, kurczę, nikogo.
Lipton trochę, nie?
No, trochę ta.
Lipton, Lipton.
No nie, nie zdążyłem w ciebie strzelić. Wiedziałem, że ty jesteś, tak się domyśliłem, ale dobra.
Pyk!
Kurczę.
Stary, jeszcze chodzę z tym mieczem świetlnym, to jest najlepsze w tym resource packu.
A, no ta.
Chodzę z mieczem świetlnym, ziom. To nie jest zwykły miecz, to nie jest nóż. To jest normalny miecz świetlny.
Kurczę.
Czemu nie mogę zabijać?
No zabij go, rzuć nim.
Czemu nie mogę zabijać? A właśnie, mogę rzucać.
Może on jest, może ma potkę stare.
No właśnie, może się spotkać, a to drugi raz wtedy w tej rundzie.
Ale...
Dobra, zabiłem.
Dobra.
Pyk.
Zostało ci 5 ludzi, stare.
Ale to nie jest proste, oni, stary, coś mają te potki.
Ale, ej, a stary, jak masz jeszcze miecz świetlny i możesz rzucać, to jest fajne takie, wiesz, jak prawdziwy Jedi.
Ej, czemu nie mogę? Dobra. No to jest spoko, ale... Okej, nie ma kolejnego.
Dobra, tym razem nie zabiję.
Ile zostało? 3 osoby.
It's Ribanshi. <laughs>
Z Ribansh. A, bo mam nick taki dziwny, no właśnie.
Oho, widzę kogoś tutaj.
Tak, to z odcinka Brema, którego nawet pewnie nie wstawi na swój kanał, bo wygrałem z nim w Bed Warsy, czaisz to?
Wiesz, co ci powiem? Wszyscy się... Nie, jedna dziewczyna się tylko nie kampi.
A zostały tylko 3 osoby.
Więc trochę masz... No, i dwie osoby się kampią.
Aha, ale tak ładnie kampią, czy tak, że ich znajdę raczej?
No, możesz ich znaleźć, tylko musisz patrzeć w dobre miejsca.
Ej, czemu nie mogę ich zabić?
Ma potkę, ma potkę.
Aha, dobra. Ej, come on, wszyscy chodzą na tych potkach.
Tutaj...
Już trzecia osoba. Dobra, 60 sekund, no to ładnie, no to ładnie. Bardzo się kampią?
Powiem ci tak, stary, ominąłeś już jedną kampiącą osobę.
Mów, stary, ciepło, zimno może tak.
O nie, trochę powiedziałem ci, możesz się domyślać gdzie biegłeś.
Okej. Okej. Ciepło, zimno, Szymek? Coś takiego?
Nie, no to jest coś zimno, stary.
Bardzo zimno?
Nadal.
Okej.
Czekaj, zobaczę, gdzie jest ten drugi. No, nadal.
Okej. No to już mam kompas.
<laughs> Masz już kompas.
Tak, to ciekawe, bo pod koniec zostaje kompas, tak? Czy jak?
Tak.
To...
Ale masz, stary, 20 sekund, więc wątpię, żebyś umarł.
No to nie dam rady nic zrobić, choćby jedną osobę chciałem zabić. Stary, gdzie? Jak? A tam, ale on ma łuk!
Musisz w niego rzucić.
No wiem, ale nie trafiłem.
No, jeszcze nie trafiłeś.
Jezus, serio, żenada.
To już koniec, stary. Skampili się na ciebie.
O! Zabiłem detektywa przynajmniej, ha!
O, ale już kolejnego nie znajdziesz.
No dobra, ale no.
On się chował w tej... O, już na głównym był już teraz.
Aha, no dobra, no ale tak czy siak zabiję mordercę, znaczy <laughs> detektywa, to najważniejsze, więc.
Ale ty mordercą tutaj byłeś, a ja tak mówię na początku chciałem ci zaufać i w ogóle patrzeć.
No, proszę, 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 proszę. Nie no, spoko, zawsze trzeba ufać sobie na początku.
Mm.
<laughs> Nie no, spoko.
A tak mnie na początku podejrzewałeś, to było bardzo niemiłe.
Teraz już.
Nie, ja byłem...
No wiem, chciałem tak, gra psychologiczna, chciałem tą zmanipulować bardzo chytrze, tak, tak, bardzo chytrze chciałem zmanipulować i mi się nie udało niestety, ale aż zabiję cię, w sumie git.
Ta? Ta? A ta. Ta. Zaraz ja będę manipulował.
No jak tam, Szymek, bycie mordercą, jak ci idzie? Fajnie jest?
A super, super.
Fajnie jest być mordercą? Te ostatki też widzę, tutaj chodzę po statkach, spoko, nie chcę mi się zmieniać tych Resource Packa.
Statki widzę. <laughs> Siema, siema.
Reklama odcinka Szymka.
<laughs> No tak, takie życie, co nie?
Dobra, więc ktoś w tej sali czuje, że może być. Szymek?
Co?
Szymek, ty jesteś w tej sali, a w tej sali ktoś morduje chyba. Tak, to jesteś ty.
Nieprawda, stary.
To jesteś ty.
To jesteś ty.
W tej sali jest morderca, a ty jesteś w tej sali.
Zaczynam nowy dzień.
Zabiłeś jeszcze detektywa. No ładnie, Szymek. No ładnie, no ładnie, dobra.
Nieprawda, stary. Nigdy w życiu bym nie zabił detektywa.
Ja już zwiałem stamtąd. Ja już zwiałem stamtąd. Jeśli nie dotykam ciebie.
Aha.
Zbieram złoto i cię zabiję, Szymek. Sorry, ale wiem, że to ty.
No, nieprawda, stary.
Spaliłeś się.
Ale ty wiesz, czemu taką zrobiłem taktykę?
Spaliłeś się. Jaką? Że byłeś się.
Bo tak, bo chodzi o to, że jak oni będą stali tutaj później, to oni uzbierają złoto i bardzo łatwo mnie zabić.
Aha, no wiem, mają ten.
A jak zabiję wszystkich z dużej sali, to oni się już nie będą kampić w tym miejscu, wiesz?
No spoko, dzięki, Szymek.
To jest taka moja taktyka po prostu, że na tej mapie jak jestem mordercą, to zawsze muszę zabijać.
Dzięki. Czyli przyznajesz się, że jesteś mordercą, bo ja cię nie widziałem jako mordercę.
No ale widziałeś. Nie widziałeś?
Nie, nie widziałem cię, nie.
Nie?
No,
Przecież biegłem za tobą i ciebie zabijałem.
ale no, znaczy domyślałem się, że to ty jesteś, bo ty masz youtubera i w tej sali był morderca. Ale nie widziałem, nie przyłapałem cię tak.
Aha, ale to tam wiesz. Ale przecież za tobą biegłem, stary.
Teraz już cię przyłapałem. O nie, o nie.
Ta? To bardzo dobrze. Ej. Ej!
O, nie wierzę w to.
No nie, jakim cudem, stary?
O, nie wierzę w to, Szymek.
Nie uderzyłem cię.
Nie wierzę w to. A i tu będzie ślepy zaułek, nie?
Ta. Chyba że pójdziesz parkurem, ale wątpię, że pójdziesz parkurem.
Tu będzie.
Bo...
<laughs> Cześć, Szymek!
<laughs> Jak tam?
Dzięki.
Dobra, zostało mi dwóch ludzi, czyli pewnie gdzieś się kampią.
Nie no, nieźle, nieźle. Nieźle. Dobra, <laughs> spektuję cię. Gdzie ty jesteś?
Ale mówię, że stary, jak zabijesz wszystkich na początku z dużej sali, to masz ugraną grę tutaj.
No, dzięki, Szymek.
Więc taki tip dla ciebie, jak już będziesz grał kolejny.
Spoko, stary, fajnie wiedzieć.
Oho, podniósł łuk, czy jest na górze, dobra.
Morderco. Ja nie jestem takim mordercą jak ty, więc nie będę takich rzeczy robił. Nawet nie przyszło mi przez głowę.
Ta? Po prostu nie chcesz tak otwarcie być mordercą, ta?
Nieprawda, nie, po prostu ogólnie jestem raczej pokojowy, a ty, stary, mogę ci powiedzieć, ciepło, zimno. Mimo że ty nie byłeś taki.
Ja wiem, gdzie jest.
A, ty wiesz, gdzie jest. Aha, dobra, jesteś.
Dobra, i kolejny mi to jest.
Jezu, ty jesteś jaką zimną krwią zabijesz, po prostu podchodzisz jak maszyna do zabijania, Terminator. Normalnie gonisz biedną dziewczynkę. Ty predatorze.
No i widzisz, stary. Dwie dziewczynki się schowały i wygrana.
Nie wierzę. Nie wierzę.
To jest prawdziwa wygrana, nie chowanie się.
Ty jesteś potworem, Szymek, tutaj w tej grze.
<laughs> Nie mów tak, stary.
Patryk tutaj.
Z zimną krwią wszystkich wybiłeś, to jeszcze 2 minuty miałeś czasu ponad. Ty jesteś...
<laughs> Takie życie, stare.
<laughs> Czuć pasję w tych morderstwach.
<laughs> Ale nie mówię, bo naprawdę, mi zawsze tutaj nie wychodzi, jak zabijam to, jak zabiję na początku wszystkich w dużej sali, to wtedy mi wychodzi zabijanie tutaj, wygrywanie tutaj.
Czuć pasję.
Bo oni później...
Morderca z doświadczeniem. Ja nie wiem, stary, bo ja nie jestem taki, że zabijam raczej.
Nie jesteś taki doświadczony morderca?
No nie, raczej nie. A ty znowu jesteś mordercą, Szymek, jak się podśmiechujesz?
No. <laughs> No. Ta. Ta.
Nie wiem, nie wiem.
Sprawdź to.
Nie wiem.
2017.
Yo, yo.
<laughs>
Yo, check it out now.
Nie no, muszę zbierać złoto, kurde.
Oh man. Dobra, ja tutaj...
Ty jesteś tym razem mordercą, nie? Bo ty lubisz w tej sali być mordercą.
Może... Nie, ja nie lubię w ogóle tych mapek. Ja chciałem zagrać w inną mapkę jakąś.
Ja bardzo lubię w sumie taką...
Szymek ktoś napisał. Czyżby... A nie, to Vera.
Albo widz może.
To widz jest jakiś.
Elo, napiszę.
Bo to Vera.
Elo. <laughs>
Cześć, ja napiszę jako Ribanshi, nie poznam jej.
Ribanshi. No bo masz z imię, ale widzisz, o.
Dobra. Hejka, o, przywitała się ze mną.
Ta. Ale chyba jako Riban.
To ja, dealerek.
<laughs> XD, dobra, napiszę.
Dobra. <laughs> Dobra, ale Szymek.
<laughs> Dobra, to ty jesteś mordercą, co nie?
Może jestem, może nie, a ty nie jesteś, byś mnie zabił, bo ty jesteś taki... Zresztą wszyscy by już nie żyli, gdybyś był mordercą.
Ale no nie podoba mi się. A! O nie, myślałem, stary, że gościu zginął, że zabił, bo zaraz jak przebiegałem obok trzech ludzi, to jeden gościu zaczął tak uderzył po prostu iść.
No. Czy to nie jest tam dziewczynka? Szymek.
Umarłem, stary.
Okej.
Ale nie widziałem mojej śmierci, więc ci nie będę mówił. Ale podejrzewam, że zaraz ty będziesz miał śmierć.
Okej. Ja jestem detektywem, stary. Ja jestem detektyw dealer. Proszę nie sugerować.
Detektyw dealer.
O nie! O!
Jest, stary, ja się tak po prostu patrzyłem, jak ty obok niej biegasz, nie?
No ale stary, nie zabiła mnie. Czemu mnie nie zabiła? Czy to była Vera?
Może...
Nie.
Nie, to nie była Vera.
Jakieś podejrzenie dużo dziewczyn jest na serwerze.
To była Ripsila, no.
No.
Ale wcześniej ja zabiłem, właśnie dwie na końcu się utrzymały.
Ej, stary, ale jak? Ej, co to jest ticket please? Ej, widziałeś tego typka?
Tak. Tutaj jest, możesz u niego kupić bilety, stare, bo to jest taki park rozrywki, nie?
Nie da się. No czad. Ej, stary, te rundy są chore.
No lol, zamknięty jest.
Udało mi się jakimś cudem.
Ale to jest moja ulubiona ręka, stary, chyba.
Ona jest spoko, tak. I to jest miecz wbity wielki, a to nie jest słup. Myślałem, że to jest słup całe życie.
O, hej.
Szymek, jesteś może mordercą?
Nie, zbieram złoto.
Detektywem? Coś tam, nie, nic?
Jak jest, to nie może być dwóch, stary. Jak już ty jesteś, to ja nie mogę być.
A, przepraszam, mi się pomyliło.
No właśnie.
Nieważne. Nie, nieważne.
Stary. <laughs> Nie może być dwóch morderców.
Git. Ja bym znalazł jakieś złoto, by mi się przydałoby trochę.
Może byś znalazł jakiegoś człowieka, żebyś go zabił, a nie.
Tak, to, ależ to.
O, ktoś wychodzi chyba.
To jest tok, nie tak, tylko tok.
Tok.
To kto? Bardzo dobry.
O, zabiłeś, stary.
Nie, ja tu jestem na środku, niczego nie tykam.
Mhm. A to nie ty, to nie ty.
No właśnie, już mi uwierzyłeś.
Bo właśnie też pobiegłem na środek.
<gasps> Widzę go.
To ten chłopak?
Gość z czerwonym czymś na ryjcu.
Ten czarny?
Czerwony ma mikrofon.
Ten, co ma słuchawki, co nagrywa teraz, stary.
Czerwony mikrofon, jakiś youtuber powalony. Chodzi i morduje.
Trzeba dramę zrobić.
Trzeba uciekać. YouTuber morderca. YouTuber morderca? Czy to był tytuł tego odcinka?
Albo to jest gracz jakiś stary, może to jest gościu jakiś z Virtus Pro, nie, nie, oni nie są tacy.
Nie wiem, stary. Nie, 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 nie. Co ty tam sugerujesz? Czy...
No bo ma słuchawki.
Jachimozo?
<laughs> Śmieszne.
No, ja szukam, bo to jest śmieszny żart, dlatego że Mitricowi się myli już kilka razy Jachimozo i Szymek.
Śmieszny żart. No, bo mamy takie same nazwiska.
Tak.
I podobne awatary, to znaczy kolorystycznie.
Tak, profilowe, więc no, nam się mylą, więc ja nie odróżniam i mówię do niego Jachimozo, przepraszam, Szymek.
No.
Ale to nie obraza. Masz popularną siostrę.
Dobra.
Więc to jest fajnie. Ej, ale co z nim jest nie tak?
Ja jest...
Czy masz...
Czekaj, czekaj, zostaw mi to, zostaw.
A, przepraszam.
O nie, a to był mój 10. by był.
A, to mogliśmy mówić, tam jest kolejny.
Już jest, już mam.
Chyba. A, dobra.
Już mam łuk, więc stary, trzymajmy się razem.
Mi brakuje jeszcze, mi brakuje.
Trzymaj.
<gasps> Detective has been killed.
O, detektyw został zabity.
Gdzie detektyw był?
Czy on nie umarł tam? Nie.
Co się dzieje się? Co się dzieje się? Jeszcze mi brakuje... <gasps> Morderca obok mnie, Szymek na środku, na środku.
Gdzie jest ten chłopak? Na środku?
To...
Lecę do niego, lecę.
Mam już łuk.
A, ktoś go zestrzelił.
Aj, Szymek. To ty? Nie.
Nie, nie.
Już myślałem, że ty zastrzeliłeś.
Do craft.
Już chciałem ja tam podejść, bo ja miałem ten łuk. Dobra, to zagrałem stary ostatnią rundę dzisiaj.
Ale wstrzeliłem jeszcze w niego tak dla pewności, stary.
No, tak, żeby jeszcze jak już tam, jak się rusza tam na tej podłodze.
Żeby...
Dobra, spoko, stary.
Takie rzeczy.
No to elegancja Francja, no ja nie powiem, że nie. Więc ostatnia runda na dzisiaj.
Pam, pam, pam.
Zobaczymy, co przyniesie.
Chciałbym być jeszcze kimś, stary.
Też chciałbym być, też chciałbym być. Strasznie, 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 strasznie.
No, bo byłeś już mordercą, byłeś już tym i nikim jestem.
Uwaga i... No właśnie, tak samo.
Tak, tak ja ci wierzę, że ty jesteś nikim.
Tak. Ja ci też, Szymek, ja cię chyba widziałem, mi się... A nie, to nie ty, dobra. Nieważne, nieważne. Nie było tematu.
O, Einfach Alex podobno jest.
A w ogóle w tamtej rundzie ktoś się chciał tak bardzo skampić. Zobaczyłem, jak byłem mordercą, nie chciałem tego wyjawić, ale zobaczyłem, że ktoś się naglądał Doknesa i innych trolujących youtuberów, bo ktoś miał skin cobblestone'a i się schował na cobblestone.
Tak?
Podbiłem i go zabiłem po prostu.
<laughs> O, zabijasz już.
To będzie jakiś troll.
O nie, to nie ty.
I am murderer, kill me or I go suicide. O co chodzi? Ktoś tak napisał na czasie, widzisz? Napisał tak Ej, Alex.
Kill yourself.
O co chodzi? Czemu tak coś napisał? To jest jakiś blef?
<laughs> Ale mu napisałem.
To jest podwójny blef? Potrójny? Ej, teraz się zabija, stary, i koniec. Kill yourself. No. Ej, ktoś kogoś zabił.
To nie on, to nie on.
No nie, to nie on.
Bo ja, skoro piszę
Tak, tak troluje chyba, taki śmieszek.
It's Enderman.
Raczej.
Wygląda jak Enderman.
Ale co? It's Enderman. A, to jest po prostu... To naprawdę Enderman?
<clears throat> Ja spadłem sobie w dół.
Szymek? A, ale tak umyślnie, czy co?
Nie, chciałem zrobić parkura.
A, no spoko, no to przykro mi to słyszeć.
Ale nie wiem, czy to jest Enderman, bo Enderman chyba nie żyje już.
Mi brakuje jeszcze trzech. Mi brakuje... A nie, Enderman żyje chyba. Nie? Bo na tabie jest.
Lol, kolejna osoba spadła sobie po prostu.
Na tabie jest Enderman. Cały czas it's Enderman. I ma taki prosty nick, taki it's Enderman, no nie? Taki it's Mario, it's me. To takie friendly, a tutaj to nie dziewczynka raczej.
Obserwuję tutaj go, on jest na biblioteczkach w sumie.
To raczej nie jest ta dziewczynka, bo tak jest zbyt na widoku.
No, on za tobą stał teraz, teoretyko.
Enderman?
No, ale tylko strzelał. Znaczy mam napięty łuk.
Miecze? Aha, okej. Ja też mam łuk jak coś. I to nie jest też ten niebieski gościu, bo to ktoś zginął, a on nic nie robił. Więc nie, to nie on.
Lol, gdzie ktoś zginął? Nie widziałem.
No właśnie nie wiem. Ciężko stwierdzić.
Nie widzę. Ej, stary, ja nawet jako obserwuję z perspektywy innej, to ja nie widzę.
To może być on. To może być on.
Ja zapomniałem w ogóle, jakiego ma skin.
A! Zabiłem go.
Wygrałeś! Kto to był?
Zabiłem starego.
Filip jakiś?
To był ten gościu z czerwonym mikrofonikiem znowu, wiesz?
Znowu? To on pewnie ma jakieś te...
Ten youtuber morderca, mówię ci, to jest youtuber morderca, więc...
Ale ej, niemożliwe, że on ma dwa razy, stary, pod rząd.
No może ma jakiegoś VIPa czy coś, nie wiem, ale miał, dobra, więc a miał mega farta po prostu, mega wielkiego farta, więc słuchajcie, widzowie.
Może ma VIPa właśnie, stary. No. Mega farciks.
Dziękuję wam wszystkim za obejrzenie tego odcinka, dziękuję tobie za obejrzenie tego odcinka do końca i jeszcze raz zapraszam ciebie, drogi widzu, na kanał Szymka, do subskrypcji tego kanału oraz na mojego Instagrama, którego masz w opisie i w karcie, więc do usłyszenia i trzymajcie się, cześć.
Spoko, spoko.
Ja gestykuluję coś dzisiaj dużo, za dużo, tak się nie powinno gestykulować, powinienem mówić normalnie.
Elo! Machasz rękami.
Macham rękami, cześć! Lubię salami i lasagne.
Cześć!